Szanowni Państwo, prezentujemy dziś księgę niezwykłą. W doskonałym stanie, pięknie wydaną w latach 1504-1507 w Wenecji w drukarni OttavianoScoto, należącego do wybitnej rodziny weneckich drukarzy. To tak zwany postinkunabuł. Na uwagę zasługują nie tylko ozdobne inicjały w drzeworycie, ale też wspaniała archaiczna typografia, charakterystyczna dla wczesnego okresu czarnej sztuki oraz ogólnie całość pracy edytorskiej. Księga, elegancko oprawiona w półpergamin, zawiera zbiór pism znamienitego filozofa i teologa średniowiecznego Franciszka z Mayron, łacińskie FranciscusdeMayronis, który był franciszkańskim mnichem, jednym z głównych filozofów teologów XIV-wiecznej scholastyki i czołowym orędownikiem angielskiego scholastyka Jana Dunsa Szkota, którego uczniem był na Uniwersytecie Paryskim. Bliska była mu filozoficzna synteza zwana drogą Szkota, czyli szkotyzm, stanowiąca dla średniowiecznego chrześcijaństwa alternatywę dla dwóch kluczowych szkół myślenia scholastycznego: platońsko-augustińskiej i arystotelejsko-tomistycznej. FranciscusdeMayronis był też autorem komentarzy do kluczowej pracy teologii filozoficznej swoich czasów, sentencji Piotra Lombarda, pod tytułem Sententiae albo Conflatus. Wśród pism filozoficznych Franciszka najważniejsze są zaś komentarze do Arystotelesa zatytułowane De Formalitatibus i De Univocatione Entis. Unikatowy przykład wczesnej sztuki drukarskiej, zawierający interesujące teksty średniowiecznej scholastyki. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów starodruki oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.